I tak, zapisywanie, okej, dobra, to mamy, to mamy. Postanowiłem nagrać serię z Battlefielda trzy. Nie wiem, jak mi to pójdzie, bo w grach tego typu nie jestem dobry, nigdy nie grałem w takie gierki i mogę, wiecie, zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Ale zagrajmy. Okej, dobra. Mamy wstęp, kampania. To będzie praktycznie pierwsza misja z tego, co wiem. No, Battlefield trzy. Wyzwanie, okej. Z tego, co widzę, jestem na jakimś pociągu. Dobra, okej. Podnosimy broń, aby strzelić, aby przybliżyć, aby przeładować. Okej, i strzelamy. Dobra, tamtego też. Gdzie się klęka? Aha, okej, dobra. Trafiłem go. A co teraz? Przez okno. Nie. Wow! Napierdzielają we mnie. Gdzie tam jesteś? Dobra. A, tu trzeba przejść. Kogo więcej nie ma? Przeładujemy sobie. Ogólnie będę nagrywał z tego, co na razie myślę, po jednym, po jednej misji na odcinek. Z tego względu na to, iż jestem nowym userem na YouTube. Ała! I co teraz? Myszka, dobra, mam cię.
A, wow, fajne. Dobra, dokończam już, jestem nowym serem na YouTube i za bardzo nie będę miał kiedy wrzucać tego. Nacisnij A, aby wejść, dobra. Znaczy wrzucać. Wrzucać może i bym miał kiedy. Ale jest problem z limitem, tak? Spacja. Kurwa. Ała! I się połamał. Dobra, zaraz odpo- otworzymy to jeszcze raz, tylko wam dokończę. Jest mój problem taki z YouTube'em, iż są ograniczenia, tak? Co do długości filmów, w których mogę wrzucać jako początkowy użytkownik, więc będę wrzucał po jednym filmie na jeden odcinek. Wydaje mi się, że to będzie najlepsze. A teraz weźmy się za grę. Dobra, spacja, przeskakujemy. Wybuch pociąg. Ała! Trafił mnie, co za skurczybyk. Dobra, spacja. Aha, tak to trzeba było. Dobra, jesteśmy na tym pociągu. Klękniemy. Au. Co to kurwa było? Trzymam lewy kontrol i kucam. Ty jeszcze żyjesz, wyjazd mi stąd. Dobra, przenosimy się do początku. Nie chcę kałacha. Aha, tu wskakujemy, dobra. Jesteśmy w środku. O wy, wyjazd mi stąd. Zaraz zginę. Nie ma czegoś takiego jak wychylenie? Dobra, nie wiem na razie na jakim to klawiszu. Ale żeś dostał w dupę. Okej.
Aha. Co tu mamy? Bomby jakieś? Chyba tak. Już możemy wstać, naciśnij E, by otworzyć. Ale mnie kurwa zrobili. Nie jestem sam. On jest ze mną. <laughs> Nie, dobra. Misja, operacja łamacz mieczy. Okej, czyli tamto to był jakby taki tutorial, tak?